Chciałabym, tak umiałabym, bowiem no być niby dym.
Październik jest miesiącem seniora. Jak co roku, seniorzy spotkali się z samorządowcami, aby porozmawiać i wspólnie spędzić czas.
Gdyby nie współpraca poprawna z samorządowcami, to my jako seniorzy przestalibyśmy działać po prostu. Nas wspomagają samorządy finansowo, pomagają nam, ponieważ my sami nie jesteśmy produktywni. Gdyby nie to, że dostajemy pieniążki od samorządów, nie pojechalibyśmy, nic byśmy nie stworzyli. Po prostu byśmy się spotykali tak sobie, ponieważ wyjeżdżając na wycieczki, wyjeżdżając na jakieś wczasy, potrzebny jest nam sponsoring. I dlatego ta współpraca z samorządami naprawdę powinna się układać tak poprawnie, jak się u nas układa, bo naprawdę współpraca z samorządami jest świetna, popowiem. Jest naprawdę wspaniale.
Seniorzy, jak mówi pani Elżbieta Kędyś, są bardzo aktywni. Nie tylko spełniają się artystycznie, ale również uczą się nowych rzeczy.
Spotykamy się z młodzieżą, jak też z dziećmi spotykamy się, dlatego że nasze panie tworzą kulinarne specjały, spotykamy się z ZUS-em, spotykamy się z innymi instytucjami, nie tylko z młodzieżą, żeby posiedzieć, pogaworzyć. Mamy takie spotkania poetyckie, gdzie nasi lokalni twórcy przedstawiają swoje dzieła. Młodzież, mówię, że nawet sam fakt tego, że wchodzi technologia, nie każdy z nas być może nadąża za tą technologią, więc młodzież w tym wypadku jest naprawdę nam bardzo pomocna. My żyjemy na przełomie dwóch wieków, więc mamy jakieś tam, wie pan, no, pojęcie, co było, no nie sięgamy aż tak daleko, aczkolwiek no, przekazujemy te tradycje nasze, przekazujemy wieści takie, że coś się kiedyś działo, jak to było, jakie wesela, czy oczepiny, czy chrzciny. W tej chwili tego nie ma, w tej chwili tego nie ma, więc my przekazujemy młodym pokoleniem te tradycje, które były kiedyś.
Póki wieczór nie minie, ja znów stanę na moście, a ty, jeśli zbudzisz się trochę, będziesz tańczył na opak, to zmęczony się połóż i drżyj. Ja roztańczę się sama po ulicach i bramach, może jeszcze poruszy cię rytm. Może zdążysz się podnieść, raz zatańczyć pogodnie, może zdążysz zapukać do drzwi.